21-letni Igor z Lwowa, który podczas walk na kijowskim Majdanie stracił nogę, dostał dziś w Rzeszowie nowoczesną protezę. Jest wykonana z silikonu i włókien węglowych, a przez to elastyczna i lekka. Dzięki niej Igor będzie mógł znów chodzić. Taki dar młodemu Ukraińcowi ufundował konsul honorowy Ukrainy w Rzeszowie.
Я би не хотів, щоб через деякий час тих людей побили,
Igor Zastawny był na kijowskim Majdanie kilka razy, także w lutym, kiedy oddziały specjalne zaatakowały protestujących. I choć podobnie jak inni próbował osłaniać się blaszaną tarczą, został postrzelony z kałasznikowa w rękę i brzuch.
Ну і почали відсуватися.
Zacząłem się wycofywać, metr, 2 metry dalej poczułem silne uderzenie i ogromny ból.
Метр, може 2, 3 метри відсунулися, і тоді сильний удар в ногу.
Zobaczyłem, że mam roztrzaskaną nogę.
То як молотом вдарити, от просто.
Trzeba ją było amputować poniżej kolana. Na leczenie mężczyzna trafił do jednego ze szpitali w Rzeszowie. Kiedy noga się zagoiła, wykonano mu pierwszą protezę. Teraz dostał kolejną, już na stałe. Została wykonana według najnowszych technologii.
Chodzi tu przede wszystkim o stopę z włókna węglowego. Ta stopa jest, nie dość, że jest bardzo wytrzymała, elastyczna, oddaje po prostu część energii, którą pacjent normalnie wkłada w chodzenie. Ta stopa oddaje tą energię.
Proteza jest lekka i wygodna, co pozwoli Igorowi nie tylko chodzić, ale bez problemów jeździć rowerem czy autem.
Навіть не помічають, що цей я так привик, що ну і в подальшому кажуть, що буде ще краще.
Nawet nie czuję, że mam protezę, powoli przyzwyczajam się i mam nadzieję, że w przyszłości będzie jeszcze lepiej. To bardzo ułatwi mi życie.
Ну, мені тут дуже подобається.
Protezę kosztującą ponad 20 tysięcy złotych ufundował konsul honorowy Ukrainy w Rzeszowie. Rzeszowskie zakłady ortopedyczne przekazały zaś młodemu mieszkańcowi Lwowa dodatkową protezę, w której będzie mógł się kąpać i pływać.
Ну, дуже вдячний
Jestem bardzo wdzięczny Polakom, że mi pomogli, ale też, że wspierają nas Ukraińców.
полякам, що підтримують.
Igor niebawem wróci do rodzinnego Lwowa. Dostał tam pracę w muzeum, gdzie pomaga w odnawianiu eksponatów. W wolnym czasie rzeźbi w drewnie. Marzy, by zacząć studia w Akademii Sztuk Pięknych.
Igor, dobrze? Tak? Powiedz, że tak.